Cześć, tutaj Maciek z bloga Arabean.pl. Witam Was po noworocznej przerwie, a skoro nowy rok, to i okres postanowień, jakichś zmian życiowych. I pomyślałem, że odpowiem na pytania, które pojawiają się coraz częściej na moim mailu, czy na Facebooku, czy w komentarzach pod YouTube'em, dotyczące tego, jak zostać baristą. Pytanie tylko z pozoru jest błahe, natomiast często słyszę pytania pod tytułem, czy się sprawdzę, czy muszę coś wiedzieć, a co jeśli nie mam doświadczenia, a co jeśli nie ma kawiarni u mnie w mieście, a czy sieciówka to dobry pomysł i tak dalej, i tak dalej. Czy da się z tego przeżyć? To jest bardzo ważna przecież kwestia. Pomyślałem, że to wszystko zbiorę do kupy i postaram się Wam jakoś to podsumować i odpowiedzieć na te najczęściej pojawiające się pytania. No więc zaczynamy. Pierwsze pytanie zasadnicze. <laughs> Czy da się z tego wyżyć? Kwestia przyziemna, jednak nie da się od niej uciec i tutaj może nastąpić pierwsze zderzenie z rzeczywistością. Dlatego, że w Polsce sprzedaje się bardzo mało kawy. Ogólnie pije się bardzo mało kawy w porównaniu do na przykład takiej Australii, która jest światowym liderem. I dlatego też nasz zawód, czyli zawód baristy, ma taki, a nie inny status społeczny. Jest traktowany jako praca taka przejściowa, niemalże wakacyjna dla studenta, coś, co nie jest na stałe, coś, z czego nie da się wyżywić rodziny, coś, co jest dla nas tylko takim punktem zaczepienia na przykład podczas studiów. Poniekąd jest to prawda niestety, ale można uczynić z tego zawodu swoją drogę życiową. Natomiast trzeba pamiętać o tym, że z samej pracy za barem ciężko jest wyżyć, dlatego że stawki w gastronomii są jakie są. Powiedzmy, że barista zarabia na rękę te 10 zł na godzinę. Przeliczając to przez pełen etat, czyli 160 godzin w miesiącu, daje nam to te 1600 zł. Czy da się przeżyć za 1600 zł? No da się pewnie. Pytanie tylko, na jakim poziomie i czy ten poziom nas zadowala. Tipy, czyli napiwki, w naszej branży znowu nie istnieją praktycznie w porównaniu na przykład do kelnerów w restauracjach. I tutaj żadne takie farmazony typu nieprawda, jak ktoś jest dobry, to zarobi za barem, będzie miał dużo tipów, jest pracowity, będzie pracował więcej i tak dalej, i tak dalej. Nie da się, słuchajcie, po prostu nie da się. Jeżeli macie wynająć mieszkanie i tak dalej, zjeść, ubrać się, rozwijać się jeszcze, no to tylko z samego stania za barem będzie ciężko. No chyba że będziecie pracować po 240 godzin w miesiącu i nie mieć żadnego innego życia poza tym. I nie będziecie mieć nawet czasu na wydawanie tych pieniędzy. Jak zatem w ogóle ci bariści funkcjonują? No, część z nas, w tym ja na przykład, stara się też prowadzić działalność poza staniem za barem, czyli edukacja, warsztaty, szkolenia, konsulting, wszystkie tego typu eventy, wszystkie tego typu akcje, które po prostu stanowią doraźny zastrzyk gotówki, jeżeli są one dla nas czymś regularnym, takim regularnym źródłem dochodu, no to wtedy praca za barem jest już tylko jednym z elementów. O tym trzeba pamiętać. Natomiast, żebyście nie byli przestraszeni na samym początku, ta praca jest fantastyczna. Tylko znów nie jest ona pełna ideałów wzniosłych i nie polega tylko na zbijaniu piątek z naszymi gośćmi w kawiarni, jak może się wydawać, tylko polega na troszeczkę innym systemie pracy niż wydaje nam się, kiedy jesteśmy gośćmi w kawiarni. Ponieważ kiedy jesteśmy gośćmi w kawiarni, to nie widzimy tego wszystkiego, co dzieje się za barem. Nie widzimy tego, że barista poza wylewaniem rozetek na cappuccino musi jeszcze zmywać podłogi, przynosić dostawy, użerać się, nie wiem, z jakimiś żulami, którzy wchodzą do lokalu, sprzątać za barem, sprzątać w tak zwanym kiblu, robić wszystkie takie przyziemne rzeczy, które składają się na pracę w gastronomii. Dlatego przysłowie, że nie zna życia ten, kto nigdy nie pracował w gastro, jest w 100% prawdziwe. <laughs> I musicie o tym pamiętać. To znaczy, że pracując w kawiarni, owszem, jest fajnie i miło, rozmawiacie z gośćmi, parzycie im kawę, dajecie im chwilę wytchnienia w pędzie między pracą a domem, natomiast musicie wiedzieć, że jesteście w pracy i że w gastronomii się po prostu zasuwa. I parzenie kawy jest tylko jednym z elementów waszej pracy, a nie pracą samą w sobie. Kolejna rzecz to jakie miejsce wybrać na początek swojej drogi. Czy musicie mieć doświadczenie? Otóż nie musicie mieć doświadczenia. Najlepiej z punktu widzenia pracodawcy jest przyjmować do pracy ludzi, którzy niekoniecznie coś wiedzą o kawie, ale mają choć odrobinę chęci, mają zapał, mają po prostu motywację do tego, żeby się uczyć, żeby pracować, żeby zdobywać nowe umiejętności i będą solidnym pracownikiem. Dlatego też nie macie w ogóle żadnego problemu, nie powinniście mieć żadnego problemu z tym, żeby znaleźć chociażby pracę w kawiarni sieciowej. Dlaczego zaczynam od sieciówki? Dlatego, że jest ich na rynku dużo, że zatrudniają bardzo dużo pracowników, że jest w nich rotacja, więc co chwilę są nabory na członka załogi i że tam nauczą Was wszystkiego od A do Z. Nikt Was nie rzuci na głęboką wodę, wszystkiego zostaniecie nauczeni, każdego jednego standardu, organizacji pracy, BHP, nie wiem, obsługi gościa, sugestywnej sprzedaży, wszystkich zasad, które wiążą się z pracą w takim miejscu i tam to jest bardzo dobrze opracowane. Co nie znaczy, że w kawiarniach niszowych, kawiarniach specialty nie jest opracowane, aczkolwiek nigdy nie macie pewności, na kogo traficie. Natomiast w sieciówce poza dobrą kawą są wszystkie elementy naprawdę dobrze prosperujących lokali. I tutaj można się nad tym pomysłem zastanowić. Ja sam zaczynałem w sieciówce i bardzo się z tego cieszę, ponieważ przez te 2 lata pracy w Coffee Heaven nauczyłem się bardzo, bardzo wielu elementów pracy w zawodzie baristy, z których korzystam do dziś. Poza tym, jak robicie 400 czy 500 latte dziennie, to już pomijając ich jakby jakość kawy, z jakiej to robicie, to te 500 razy przygotowane espresso, spienione mleko i tak dalej, i tak dalej zostają Wam po prostu na zawsze jako fach w ręku.
Dlatego jeżeli nie ma u Was w mieście jakiejś fajnej, niesieciowej, niszowej kawiarni specialty, to możecie śmiało skierować swoje kroki w stronę sieciówki i tam w ogóle przekonać się, czy chcecie zostać baristą. Jeżeli po jakimś czasie staniecie przed ścianą, którą będzie po prostu jakość serwowanego tam produktu, no to będziecie się mogli zastanowić nad zmianą miejsca pracy. Natomiast warto jak najbardziej rozważyć taką opcję. Co jeszcze powinniście wiedzieć, jeśli chodzi o pracę w zawodzie baristy? To, że nie najważniejszym narzędziem, na jakim będziecie pracować, jest jakiś tam ekspres, jakiś młynek, super osmoza i tak dalej, i tak dalej, tylko najważniejszym narzędziem, właściwie zmysłem, jaki będzie Wam potrzebny w pracy, to jest Wasz nos. I na tym się będzie trzeba skupić najbardziej, aczkolwiek jest to bardzo przyjemna praca i przyjemna edukacja, dlatego że żeby rozwinąć sensorykę, trzeba po prostu pić dużo kawy. Dobrej kawy, niedobrej, z różnymi ludźmi wymieniać się spostrzeżeniami na ten temat, zapamiętywać to, jak smakowały poszczególne kawy poszczególnego dnia, szczególnego dnia i wtedy będziecie budować swoją pamięć sensoryczną. Ten proces jest długi i żmudny, ale jest fantastyczny, ponieważ to jest coś, co jest uniwersalne i zostanie Wam na długo. I tak naprawdę nos jest dla Was najważniejszym narzędziem pracy. I ostatnią rzeczą, o jakiej chciałbym jeszcze wspomnieć, jest to, żebyście pamiętali, że w kawiarni jesteście tylko jednym z elementów i jednym z trybów, w jakim to miejsce funkcjonuje. I nie jesteście wcale najważniejszym trybem. Najważniejszym trybem w kawiarni, najważniejszym elementem jest ta osoba po drugiej stronie baru, czyli wasz gość. To na nim się trzeba skupić w 100%, bez względu na to, czy kawiarnia jest duża, czy mała, czy obsługuje 50, czy 500, czy 5000 gości na dzień, choć nie wiem, czy takie w Polsce są, to najważniejszą osobą jest gość, ten, którego w danym momencie obsługujecie i nigdy o tym nie wolno zapominać. I jeżeli tych kilka prostych porad wcielicie w życie, to myślę, że z biegiem czasu będziecie coraz bardziej powkręcanymi baristami i coraz częściej będziemy się spotykać na zawodach i przy różnego rodzaju kawowych spędach. Mam nadzieję, że nie zniechęciłem Was do pracy w tym zawodzie i że jeżeli ktoś z Was jeszcze się zastanawia, czy warto zostać baristą, to tak, warto. Aczkolwiek trzeba pamiętać, że praca wygląda inaczej niż samo przesiadywanie w kawiarni jako jej gość. Wszystkiego dobrego.